Klientka po zabiegu Synapsi i zapytamy się jej, jak, co sądzi o tym zabiegu i jak odczuwa efekty.
No, zabieg jest przede wszystkim rewelacyjny, jest bardzo relaksujący, nie trzeba się go bać. Nie są to żadne igły, nie są to żadne jakieś tam wstrzykiwania. Jeśli ktoś boi się bardzo igieł, to ja bardzo polecam właśnie ten zabieg u Joli. Widzę, że moja skóra naprawdę y, zrobiła się taka mm, bardzo nawilżona, też y, zmienił się tutaj owal twarzy. Słuchaj, ta część mojej twarzy nie była taka, wiecie, wiotka, twarz też ją traci, dlatego zabieg Synapsi spowodował to, że ta skóra jest napięta, pomimo tego, że ja twarz już mam taką, no, zmieniły mi się rysy twarzy po prostu. <laughs> Co, co dla tych, którzy też właśnie mają problemy z utrzymaniem właśnie nawilżenia, piją mniej wody i wiadomo, ta skóra potem gdzieś tam robią się te bruzdy, jakieś takie delikatne